Cześć wszystkim ponownie, witam Was na CaptainSpeaking, witam Was na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na początek chciałbym zrobić krótką retrospekcję. Gramy już z orkiestrą w czwarty rok pod rząd. Niektórzy z Was być może pamiętają pierwszy finał, który odbył się 4 lata temu. Był to krótki, właściwie nie krótki, trwał prawie 9 godzin. Materiał na żywo z symulatora takiego mojego domowego, gdzie leciałem przez Atlantyk i opowiadałem w międzyczasie o tym właśnie samolocie. Rozmawialiśmy na różne tematy i ten finał nam w ten sposób zleciał. Uzbieraliśmy również pokaźną kwotę pieniędzy, nie pamiętam dokładnie, ale około 7 czy też 8 tysięcy złotych, co zachęciło mnie do kontynuacji imprezy. Po pierwszym finale zebrał się również całkiem pokaźny zespół. Chciałbym w tym miejscu podziękować wszystkim zaangażowanym kiedykolwiek w kanał CaptainSpeaking, a w szczególności za organizację tych eventów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I mam nadzieję, że Wam jako widzom podobał się nasz dzisiejszy program, czy też nadal się podoba, ponieważ jeszcze nie kończymy. A ja serdecznie chciałbym podziękować organizatorom, którzy w tym roku, mimo mojej nieobecności, stworzyli dla Państwa takie właśnie oto wydarzenie. Kontynuując, w roku następnym wykonaliśmy już lot grupowy tutaj przy udziale sporej części różnych wirtualnych lotników z różnych kanałów YouTube'owych i też innych społeczności. I zrobił się z tego naprawdę, naprawdę spory event, spore wydarzenie, które zostało już nazwane Wirtualni Piloci dla WOŚP. W roku kolejnym, jak zapewne pamiętacie, wydarzenie już miało miejsce w symulatorze pełnowymiarowym w Lotach Marzeń we Wrocławiu, tak jak odbywa się dzisiaj. I w zeszłym roku udało się uzbierać naprawdę pokaźną kwotę pieniędzy, prawie 30 tysięcy złotych. Za tamten finał serdecznie również Wam dziękuję wszystkim. Ubiegłoroczny finał również był pod tytułem Wirtualni Piloci dla WOŚP, a w tym roku, jak zauważyliście, poszliśmy o krok dalej i nazwaliśmy ten finał Piloci dla WOŚP. Więc w tym momencie chcielibyśmy również grać w ramach nie tylko wirtualnego lotnictwa, ale również lotnictwa prawdziwego. Więc jak widzieliście, sporo wywiadów, sporo materiałów. Ja dziękuję wszystkim zaangażowanym i mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się ugrać jeszcze więcej, jeszcze z większą pompą niż dzisiaj. W międzyczasie możecie brać udział w aukcjach. Aukcje macie napisane w linku poniżej. Do wygrania są różne rzeczy, między innymi dwugodzinna sesja w symulatorze lotów marzeń we Wrocławiu wraz ze mną. Także zapraszam do licytacji, prawdopodobnie są to ostatnie godziny, być może nawet minuty aukcji, także zapraszam serdecznie, klikajcie w linka.
A w tym materiale chciałbym Wam opowiedzieć trochę o samym Boeingu 737. Sporo z Was zapewne zastanawia się, jaką naprawdę moc ma Boeing 737. Jak wiecie, samoloty odrzutowe nie mają mocy podanej w koniach mechanicznych, tylko mają podane dane jako ciąg, z reguły w funtach. Jak to się przekłada? Boeing 737 w wersji NG, w wersji chociażby 800, którą najczęściej spotykamy w lotnictwie, posiada silniki CFM 56-7B, które mogą produkować od 18 do 32 tysięcy funtów ciągu. Na Boeingu 737 produkują około 27 300 funtów tego ciągu na silnik, co równa się plus minus 12 400 kg ciągu przy maksymalnej mocy startowej. Silniki mamy dwa, więc Boeing 737 NG produkuje niecałe 25 ton ciągu. Przy masie własnej tego samolotu około 42 ton. W dniu dzisiejszym pokażę Wam film ze startu, ponieważ z reguły startujemy samolotem pełnym, a przynajmniej Wy startujecie samolotem pełnym jako pasażerowie, który ma dużo paliwa, dużo pasażerów, jest ciężki, ten rozbieg jest długi, powolny, nie wiem, czy to dobre słowo, ale trwa swoje trwa, samolot toczy się po pasie dość długo, dopiero wtedy się odrywa. W pierwszym filmie, który zobaczycie, lecimy samolotem Boeing 737 w wersji 800 z silnikami 27 300 funtów ciągu, a więc najmocniejszą wersją tego silnika. I samolot w naszym filmie waży 42 tony pustego samolotu plus paliwo. Tego paliwa na pokładzie jest około 6 ton, także ja zapraszam Was na film. Zwróćcie uwagę, jak ten samolot się rozpędza, jak przyspiesza i potem jakim tempem zaczyna się wznosić. Drobna dygresja, z reguły nie startujemy na maksymalnej mocy startowej, jednakże w tym danym dniu poprzedni samolot, który startował przed nami, zgłosił uskok wiatru, raptowną zmianę siły i kierunku wiatru po starcie, więc aby być po bezpiecznej stronie, wystartowaliśmy z maksymalną mocą startową i zobaczcie, jak to wygląda z perspektywy pilotów. Także zapraszam Was serdecznie na materiał.
No bo da się to na wszystkich warunki montowania. Kłaść.
Wykończam pasa startu. Bez beki.
Dawaj, dalej. No do krzyżówki może nie starczy to ewentualnie.
Tak.
Starczy?
Mówisz?
No nie.
Ja myślę, że abeam tego Embraera, co tam stoi po lewej, to już będzie w powietrzu.
Którego tego, co za różami z tyłu?
No.
No 5 clear for takeoff and aircraft, flight 05, beginning,
Tak myślę.
No, ready. Nie wiem, czy jestem ready, no.
Nie wiem, że się wytrzymamy. To jest
Czasem. 50 knots.
Cześć.
V1 runway.
Yeah.
Parking brake.
Back right.
That's reduction.
Yeah. Flaps one.
No nie, dobra, to tam
Flaps up.
Flaps one.
Troszkę wcześniej, żeby nie było
Nie wiem.
Reduction.
Acceleration up.
Speed 200.
No, to take off checklist. After takeoff checklist, some factor landing ground and control item temperature. 11 5 4.
Ma ten, co?
Co?
Pusty to ma ten.
A, no tak. Transition altitude. No do Tesli Puszczyńskiego troszkę jeszcze brakuje, ale już nie widziałeś tu jest. <laughs> Ale kto by nawet jeszcze nie możesz. No nie no, wiadomo.
No dobrze, a także jak zwróciliście zapewne uwagę, samolot oderwał się przy prędkości około 120 węzłów, czyli plus minus 220 km na godzinę, a prędkość tą osiągnął po niecałych 15 sekundach, także możecie zobaczyć, jak ten samolot przyspiesza, kiedy ma masę około, no właściwie niecałe 50 ton, tak, 6 ton paliwa, 42 tony samolotu, więc to przyspieszenie jest naprawdę duże. Samolot 737 w normalnych warunkach przy pełnym załadowaniu odrywa się od ziemi z prędkością 150, być może 155 węzłów, co równa się prędkości około 280-290 km na godzinę, a na lotniskach z wysoką temperaturą przy dużych masach, naprawdę dużych masach, jak chociażby starty z Egiptu, gdzie jest naprawdę dużo pasażerów i bagażu, pasażerów czarterowych, ten start może odbyć się nawet przy 160-165 węzłach. I to jest równoznaczne mniej więcej z około 310-320 km na godzinę. Prędkość ta jest głównie limitowana tym, że niestety opony, jak to każda część tego samolotu, ma swoje limitacje i opona w Boeingu 737 ma maksymalną prędkość startową 196 węzłów, czyli około 360 km na godzinę. No dobrze, zobaczyliśmy samolot 737 wersji NG. Teraz przeniesiemy się na Maxa. Boeing 737 wersji Max jest wyposażony w silniki LEAP 1B. Są to silniki wysokoprzepływowe i produkują moc od 23 do 28 tysięcy funtów, zależnie od wersji. W filmie, którym zobaczycie, samolot jest wyposażony w najmocniejsze silniki o mocy 28 tysięcy funtów, co równa się około 12 700 kg ciągu na silnik, czyli nieco ponad 25 ton ciągu. Te silniki potrzebują po prostu więcej czasu, aby napędzić się z tej mocy jałowej do mocy startowej. Wynika to głównie z faktu z tego, że są większe w samolocie 737 wersji MAX. Samolot Boeing 737 MAX jest cięższy od 800, ma większe silniki, które ważą trochę więcej. Ma też masywniejsze podwozie, wyższe, dłuższe stójki. Wynika z tego fakt, że 737 wersji MAX waży pusty około 45 ton w porównaniu 42 ton Boeinga 737 wersji NG. Dodatkowo na filmie mamy zalane około 9 ton paliwa, co sprawia, że samolot do startu waży około 53, być może 54 tony. A Wy zwróćcie uwagę, jak nabiera prędkości 737 MAX i jak to różni się od NGK, którego widzieliście wcześniej. A ja zapraszam Was na materiał.
Tego profesjonalnie.
Ready?
Ready.
To take off. 1-1 heading select to go.
Check.
Witam Was ponownie. Jak widzieliście, ten samolot również nabiera prędkości dość żwawo. Start tego samolotu, on oderwał się od ziemi przy prędkości około 130 węzłów, czyli 230, być może 240 km na godzinę i trwało to niecałe 20 sekund. Także wznoszenie pustego samolotu jest dużo bardziej strome niż samolotu załadowanego. No dobrze, ja dziękuję Wam bardzo. To był mój ostatni materiał na dzisiaj. Zapraszam Was do subskrypcji, do zostawienia lajka pod filmem, a przede wszystkim zapraszam Was do wrzucania do puszki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Link do puszki znajdziecie tuż pod filmem, także klikajcie, wrzucajcie i pomagajcie razem z nami. Również zapraszam Was do udziału w aukcjach. Aukcje również są w linku pod filmem. Do wygrania naprawdę sporo rzeczy, także życzę Wam szczęścia. Tymczasem na pożegnanie ode mnie lądowanie w Warszawie. Krótki filmik w pięknej wieczornej pogodzie na pasie 1-1. Ja dziękuję Wam jeszcze raz i życzę Wam udanego wieczoru i do zobaczenia. Fly safe!
2500.
Też tam miałem
1,000.
1000 stabilized.
Approaching 1, 1. 500. Approaching minimums. Minimums. 100. 50, 40, 30, 20, 10.
Speed rate. Rozumiano. Dobra, 18.